Przygotuj swój sklep na największe wyprzedaże roku. Black Friday dwa tysiące dwudziesty piąty zbliża się wielkimi krokami. Już dwudziestego ósmego listopada czeka nas największy szał zakupowy. Czy Twój sklep internetowy jest na to gotowy? Black Friday to święto zakupów, które przywędrowało do nas z U S A. Ale dziś także w Polsce setki tysięcy klientów czekają na ten dzień i na Twoje promocje. W tym roku BlackWeek potrwa od dwudziestego czwartego do trzydziestego listopada, a tuż po nim Cyber Monday pierwszego grudnia. Przygotuj swój sklep na wzmożony ruch. Platforma sklepowa sStore od e biznes kropka p l zapewnia wydajne serwery, które wytrzymują nawet tysiące odwiedzin jednocześnie. Dodatkowo oferuje responsywne szablony, automatyczne aktualizacje, integracje z płatnościami, z kurierami i z hurtowniami dropshipping. Zadbaj o to, by Twój sklep działał świetnie na telefonach. Ponad sześćdziesiąt osiem procent Polaków kupuje właśnie mobilnie. Optymalizuj zdjęcia, skróć czas ładowania i ułatw proces zakupowy. Tutaj każda sekunda ma znaczenie. Pokaż promocję w najlepszy sposób. Na platformie sStore na sklepy w w kropka p l znajdziesz specjalne okna pop-up reklamowe oraz moduł Produkt Dnia, który pozwala prezentować wybrane produkty z odliczaniem czasu na stronie głównej. To prosty sposób, by przyciągnąć uwagę i zwiększyć sprzedaż. Pamiętaj o reklamie. Przygotuj kampanie reklamowe w Google Ads i Facebook Ads z wyprzedzeniem. Skorzystaj z remarketingu. Przypomnij klientom o ich porzuconych koszykach i zaoferuj im darmową dostawę lub rabat. Black Friday dwa tysiące dwudziesty piąty to nie tylko jeden dzień. To cały tydzień sprzedażowych emocji. Przygotuj się już teraz z platformą sStore od e biznes kropka p l. Szybciej, pewniej i skuteczniej sprzedawaj online. A jeżeli Ty nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego, to wejdź na sklepy w w kropka p l. Załóż sklep testowy już dziś i przetestuj całkowicie za darmo od czternastu nawet do trzydziestu dni testowania.